Serdecznie na konferencji prasowej z naszymi parlamentarzystami. Jest z nami pani poseł Anna Gembicka, pan poseł Krzysztof Szczucki, są byli ministrowie rządu Prawa i Sprawiedliwości. Witamy naszych kandydatów do Sejmiku, Przemysława Przybylskiego, Marię Mazurkiewicz, jest z nami szef struktur Prawa i Sprawiedliwości w Toruniu Michał Jakubaszek i dwóch kandydatów z tyłu widzę Tomasza Śmieciaka i zresztą z tego okręgu, Tomku? Z tego okręgu.
Tak, zgadza się, okręg numer 3.
Z tego okręgu i Maciej Focht z Lewobrzeża, ostatnie miejsce z listy Michała Jakubaszka. Dokładnie, czyli lidera tej listy. Szanowni Państwo, prosimy o rozpoczęcie naszego spotkania panią minister Annę Gembicką. Prosimy.
Szanowni Państwo, w zeszłym tygodniu podsumowaliśmy 100 dni rządów Donalda Tuska i co się okazało? Okazało się, że tak naprawdę kilka obietnic zostało zrealizowanych. Za to wiele, wiele z tych zapowiedzi, które padły w czasie kampanii wyborczych, okazało się, że były tylko zapowiedziami. W Platformie jest takie powiedzenie, że dwa razy obiecać to jak raz zrobić i widać, że tym się kierują, bo widzimy, że te zapowiedzi, na przykład Szymona Hołowni, który mówił, że będzie przez 3 lata moratorium na podwyższanie VAT-u, PIT-u i CIT-u, już zostały złamane. Wracają do tej stawki 5% na żywność, mimo tego, że przecież zbliżają się święta, mimo tego, że jeszcze ceny przecież nie wróciły do dawnych poziomów. Ja pamiętam w kampanii wyborczej, kiedy oni mówili, że to, że inflacja spada, to nie oznacza, że ceny spadają, to nie oznacza tego, że ceny wróciły do dawnego poziomu. Jak pokazują prognozy ekonomistów, to podwyższenie VAT-u do 5% na żywność znowu da taki impuls inflacyjny, inflacja znowu zacznie wzrastać. Niestety, widać, że rządu Donalda Tuska to nie obchodzi. Wręcz przeciwnie, oni się zajmują, przede wszystkim zajmują się zemstą, zajmują się atakowaniem Prawa i Sprawiedliwości, zamiast zająć się po prostu pracą, zamiast zająć się tym, co obiecali. Ja w zeszłym tygodniu byłam na kontroli poselskiej w Ministerstwie Rolnictwa i zapytałam, które z tych konkretów, które z tych zapowiedzi, także które padły nie tylko z ust Platformy, ale i PSL-u, Szymona Hołowni, Lewicy, które są przygotowywane projekty, czy są już jakieś gotowe. I wiecie, co Państwo się okazało? Żaden projekt z tych konkretów nie jest przygotowywany. Wręcz w ministerstwie usłyszałam od dyrektorów, że nic o takim projekcie i nic o takim temacie nie wiedzą. To pokazuje, że te wszystkie zapowiedzi to były jedynie zapowiedzi, że nic z tego nie jest realizowane. I ja chciałam też przy tej okazji zachęcić do tego, żeby Kupując żywność, wybierać żywność bezpośrednio od rolnika, żeby kupować żywność bezpośrednio od rolników, żeby w ten sposób z jednej strony i wspierać polskie rolnictwo, ale też skorzystać na tych niższych cenach, bo wiemy, że im dłuższy ten łańcuch dostaw, im dłuższy ten łańcuch żywnościowy, tym ta cena jest wyższa. Zachęcam do korzystania. Jest taka aplikacja stworzona przez Ośrodki Doradztwa Rolniczego Polski e-Bazarek. Tam można znaleźć w naszym powiecie, w naszej gminie, gdzie można kupić od rolnika produkty. Myślę, że przed świętami to jest też szczególnie ważne. Myślę, że w obliczu tej trudnej sytuacji w rolnictwie też jest to szczególnie ważne. Także zachęcam do kupowania bezpośrednio od rolnika.
Pani poseł, serdecznie dziękujemy. Głos zabierze pan poseł Krzysztof Szczucki. Prosimy.
Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska, obecnie rządzący, są znani z dwóch powiedzeń. Jedno już tutaj zacytowała pani minister Anna Gembicka, a drugie jest takie, oni też mówili, że obietnice wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą. Najwyraźniej sami nie wierzą w swoje deklaracje, w swoje konkrety, w swoje obietnice, bo po 100 dniach z tych 100 konkretów niewiele zostało. Proszę Państwa, najlepiej to widać po tym, jak pracuje polski parlament. W ubiegłym tygodniu mieliśmy kolejne posiedzenie Sejmu, które pierwotnie, tak jak zresztą wszystkie, było zaplanowane na 3 dni, od środy do piątku. Skończyło się w czwartek. W czwartek nie była już omawiana żadna legislacja, żadne projekty ustaw. One po prostu z rządu do parlamentu nie wpływają. Ten rząd nie pracuje, mimo że jest chyba najliczniejszym gabinetem po 1989 roku. Zamiast tego są fundowane nam kolejne igrzyska, kolejne komisje śledcze. Dzisiaj prawdopodobnie zostanie złożony wniosek o postawienie w stan oskarżenia przed Trybunałem Stanu pana profesora Adama Glapińskiego. To są te działania, które dla Platformy Obywatelskiej, dla jej przystawek są ważniejsze niż realizowanie własnych obietnic. Nie ma kwoty wolnej od podatku 60 tysięcy złotych, nie wiadomo kiedy będzie. Są spory, poseł Szczerba twierdzi, że w przyszłym roku, minister finansów twierdzi, że ani w tym, ani w przyszłym, więc pewnie wcale tego podwyższenia kwoty wolnej nie będzie. Podwyższenie funduszu alimentacyjnego, babciowy, kasowy VAT i inne przedsięwzięcia, które były obiecane, nie zostały zrealizowane, słowa nie dotrzymano. My jako Prawo i Sprawiedliwość składamy w tym zakresie projekty ustaw, żeby powiedzieć: sprawdzam. Skoro rządzący nie potrafią przygotować projektów, to my ich wyręczamy, ale zapewne także i one trafią do jednej z wielu zamrażarek sejmowych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie ministrze. Szanowni Państwo, teraz pozwolę sobie ja jako kandydat na prezydenta kilka zdań, bo tak, były wspomniane te niespełnione obietnice przez naszych byłych ministrów, parlamentarzystów.
To jest pierwsza rzecz. My jako samorządowcy nadal czekamy na rozwiązania związane z finansowaniem, dodatkowym finansowaniem samorządów, bo mieliśmy do tej pory taki mechanizm, który nazywał się Polskim Ładem. Zresztą dzięki zaangażowaniu naszych parlamentarzystów, którzy są tutaj z nami, otrzymaliśmy dofinansowanie na budowę szkoły na Lewobrzeżu, bardzo duże dofinansowanie. Nie mamy żadnych informacji, jakie finansowanie będzie w najbliższym czasie. Trudno planować też budżet na najbliższe miesiące, nie mając takiego wsparcia, rządowego. Natomiast, szanowni państwo, nie byłbym sobą, gdybym się nie odniósł też do naszej tutaj polityki w mieście. Wspomniane babciowe, czyli 1500 zł na opiekę dla dziecka. Taka propozycja była ze strony Donalda Tuska. Kandydat Platformy Obywatelskiej Paweł Gulewski proponuje zwolnienie wszystkich mieszkańców z opłaty za żłobki, za przedszkola, nie podając dokładnych wyliczeń, jaki ten mechanizm będzie miał znaczenie dla naszego budżetu, dla budżetu miasta. Ja to porównuję tę obietnicę Pawła Gulewskiego do niespełnionych obietnic Donalda Tuska. To jest obietnica, która nie będzie zrealizowana, tak samo jak wspominane wcześniej chyba na poprzedniej konferencji prasowej Park Kulturowy. Paweł Gulewski proponuje stworzenie na Winnicy Parku Kulturowego, gdzie chce przenieść 200 budynków szachulcowych. Ja tylko przypomnę, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale jeden budynek szachulcowy, który jest przeniesiony przez pana marszałka Całbeckiego, kosztował prawie 6 milionów złotych. Czyli rachunek jest prosty, 200 budynków, miliard 200 milionów złotych. Czy potrzebujemy takich inwestycji? No pewnie nie potrzebujemy. I tak samo będzie z innymi obietnicami Pawła Gulewskiego. To tyle z mojej strony.
Jeżeli można.
Będzie jeszcze czas na pytania. Teraz poprosimy kandydata, lidera naszej listy do Sejmiku, Przemysława Przybylskiego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja chciałbym i jako samorządowiec, i jako socjolog podzielić się z Państwem refleksją. Pierwsze to chciałbym przede wszystkim przypomnieć, że to rząd Zjednoczonej Prawicy 1 lutego 2022 roku wprowadził właśnie w ramach tarczy osłonowej 0% stawkę na VAT-u na żywność. A dzisiaj jesteśmy świadkami, gdzie to kaskadowo uderzy i doprowadzi do ubóstwa naszych rodzin. I myślę, że nie tylko w wymiarze samorządowym, politycznym, ale przede wszystkim odpowiedzialności prospołecznej możemy do tego dopuścić. I myślę, że również to będzie miało realny wpływ na to, co będzie się działo w naszych małych ojczyznach. I stąd, tak jak powiedział już pan prezydent, jako radni dołożymy wszelkich starań dzięki pomocy naszym parlamentarzystom, żeby pokazywać, przede wszystkim demaskować, ale również dawać konkretne rządzącym możliwości rozwiązań, w jaki sposób zapobiec zubożeniu społeczeństwa. A proszę mieć świadomość, że żywność jest podstawowym produktem, to nie jest dobro luksusowe. Niejednokrotnie na spotkaniach z wyborcami jest to podkreślane, że ludzie chcą przede wszystkim mieć zapewnienie bytu i podmiotowości godnego życia. I o to jako samorządowcy apelujemy w przeddzień końcówki kampanii wyborczej do koalicji rządzącej, ażeby szczególnie teraz, w tym okresie przedświątecznym, dołożyć wszelkich starań, ażeby nie tylko ludziom nie odbierać nadziei, ale pokazać realne możliwości na godne życie. Dziękuję.
Dziękujemy. I jeszcze na koniec Michał Jakubaszek, prosimy.
Tak, proszę Państwa, ja jestem radnym miasta Torunia, samorządowcem już od kilkunastu lat. Przeżyłem w tym mieście, obserwowałem, aktywnie uczestniczyłem co najmniej w kilku kampaniach wyborczych, ale ciężko, odnosząc się do tego, co zapowiada rząd Tuska, czyli wprowadzenie podatku na żywność i spowodowanie wzrostu cen żywności, nie skomentować tego, co proponuje Paweł Gulewski, bo już doskonale wiemy o tym, że te zapewnienia Donalda Tuska dotyczące tego, że żywność stanieje, że będzie nam się żyło lepiej, są nic nie warte. Ale podobnie też jest z obietnicami pana Pawła Gulewskiego, który serwuje mieszkańcom Torunia już nie tylko kiełbasę wyborczą, ale pasztetową najgorszej jakości. Tego się nie da po prostu strawić.
A dlaczego nie chcecie przyjść na debatę?
Obwodnica, pani redaktor, ale ja na pewno będzie pani miała głos i będzie pani mogła odpowiedzieć na te pytania. Bardzo proszę nie przeszkadzać w tym momencie. Paweł Gulewski, proszę państwa, serwuje mieszkańcom Torunia nie kiełbasę wyborczą, tylko pasztetową najgorszego rodzaju. Koszt budowy obwodnicy północnej Torunia, koszt budowy mostu śródmiejskiego z tramwajami rozjeżdżającymi się po lewym brzegu to są fantasmagorie. To jest absolutnie nie do wykonania. I pan Paweł Gulewski doskonale o tym wie, więc ja z tego miejsca chciałem tylko do kolegi Pawła zaapelować, aby więcej już z takimi pomysłami nie wychodził, a jeżeli wychodzi, to żeby wprost powiedział, ile to kosztuje i skąd na to wziąć pieniądze, bo to jest, proszę państwa, realizacja tych inwestycji, włącznie z koncepcją poszerzenia granic administracyjnych Torunia o północne tereny gminy Łubianka, gmin Łysomice, to są koszty rzędu miliardów złotych. Takich pieniędzy Toruń nie ma, nasz samorząd nie ma. Jeżeli są na to pieniądze, to bardzo proszę kolegę Pawła Gulewskiego, aby wprost powiedział, skąd weźmie na to pieniądze. A to wszystko. Dziękuję.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, no czas na pytania.
Jeśli chodzi,
Dołączy do nas kolega Maciej Koziołowski.
to kiedy Państwa zdaniem
Jeszcze.